Ogromnie się cieszę, że spędzimy ten wieczór razem, bo myślę, że będzie to wyjątkowy wieczór dla większości z nas. Jak powstał pomysł, proszę Państwa, na napisanie książki o kinie w mieście, o naszym mieście i kinie, o długiej tradycji kina w Złocieńcu, to nikt inny nie mógł się tego podjąć oczywiście jak Jarek. Jarku, dziękuję Ci, że podjąłeś się tego dzieła i to, co Państwo za chwilę zobaczycie, mam nadzieję, że przeniesie Was też w czasie i dostarczy wielu wzruszeń, ale potem oczywiście czekamy na, na, na spotkanie, na, na rozmowy, na dyskusję i na wszystko, co się potem będzie działo. Jarku, oddaję Ci głos.
Bardzo dziękuję za miłe wprowadzenie. Ja przede wszystkim dziękuję za ten pomysł i za powierzenie mi tego ambitnego zadania, jakim jest opis historii złocienieckiego kina. Państwu dziękuję bardzo za takie liczne przybycie. Dziękuję przy tej okazji wszystkim również, którzy przyczynili się do powstania tej książki.
Pani dyrektor Jolanta Smulska, dzisiaj chyba łezka wokół po tej uroczystości.
Oj tak. I jestem i wzruszona, i poruszona, i niezwykle też się cieszę, że, że to spotkanie i, i z taką oprawą, z tyloma gośćmi cudownymi, z fantastyczną atmosferą, że, że ma miejsce akurat tutaj w kinie. Stulecie kina w Złocieńcu, czyli i historia, i wydarzenie, i książka Jarosława Leszczyłowskiego, to tak naprawdę no, mnóstwo, mnóstwo pięknych historii opowiedzianych przez ludzi pracujących tutaj, związanych z kinem w taki czy w inny sposób. To również historie przyjacielskie, to czasami historie małżeńskie, bo i małżeństwa tutaj pracowały. Ale to, co dzisiaj się tutaj wydarzyło, to tak naprawdę no, piękna opowieść. Książka już jest do kupienia, więc zapraszam wszystkich i, i, i koniecznie musicie Państwo nabyć tę książkę, bo naprawdę jest to pięknie ilustrowany i pięknie opowiedziany album od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do dwa tysiące dziewiętnastego z cudownymi historiami ludzkimi. Także koniecznie ją na, nabądźcie i koniecznie ją miejcie w domach. Ale też samo spotkanie z, z, z ludźmi pracującymi czasami do dzisiaj. Są osoby, które po czterdzieści lat pracują, jest z nami na przykład Roman Tomaszczuk, który czterdzieści lat pracuje. I to jest niezwykłe po prostu, bo oni tworzyli i historię, i, i to miejsce, i atmosferę, i dalej są z nami i nie wyobrażają sobie w ogóle życia bez tego miejsca. Jest to fantastyczne.
Kilka dni temu rozmawiałem z panem Jarosławem Leszczyłowskim. Powiedział, że to była ta książka to pani pomysł. Wszystko poszło zgodnie z tym pomysłem, czy jednak pan Jarek miał trochę swobody?
No, Jarek miał dużo swobody. Pomysł był rzeczywiście na, na książkę, na album. E, bardzo chciałam, żeby powstało coś takiego namacalnego, o czym wszyscy będziemy też mówić, ale będziemy to mieć w domu, będziemy mogli podzielić się rodzina, z, z rodzinami, będziemy mogli znajomym opowiadać, będziemy mogli w każdej chwili wrócić do różnych wspomnień, do zdjęć, do, do, do opowieści. E, I z tego jestem ogromnie, ogromnie zadowolona. Natomiast pan Jarosław Leszczałowski miał dużą swobodę w pisaniu książki. Od historii, od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do czasów współczesnych tak naprawdę sam stworzył pewien model, wyobraził sobie, jak to powinno wyglądać, ale też dużo, dużą inspiracją były same spotkania z bohaterami książki. Z panią Tarnowską, kiedy poszedł, dowiedział się o wielu osobach, które pracowały w kinie, a, a których już nie ma z nami, z pracownikami kina, którzy wspominali różne wydarzenia, różne, różne osoby i, i różne historie, więc tak naprawdę to po nitce do kłębka budowała się, budowała się ta historia i budowała się ta książka do, do czasów współczesnych.
Kino Mewa ma sto lat. Po stu latach teraz pani rządzi tym kinem. Jak się tutaj pracuje?
Kino Mewa ma tak naprawdę osiemdziesiąt i Kino Mewa jest jednym z elementów Złocienieckiego Ośrodka Kultury, bardzo ważnych. Kino jest w strukturze Ośrodka Kultury. No mi się pracuje fantastycznie, ja to po prostu uwielbiam. A samo kino jest dla mnie bardzo istotnym, ważnym, ważnym miejscem. Jest to miejsce spotkań, jest to miejsce integracji naszych mieszkańców, jest to miejsce wielu wydarzeń, jest to miejsce wielu cudownych przeżyć i, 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 i możliwości, gdzie możemy spotykać się i twórczo, i po prostu tak koleżeńsko, i przyjacielsko. Jest to po prostu centrum, centrum spotkań.
Jakie filmy pani lubi oglądać w kinie?
Różne. W ogóle jestem kinomanką. E, uwielbiam, um, uwielbiam film, a zwłaszcza w kinie. W domu nie oglądam filmów w telewizji, bo po prostu nie, nie mogę, e, e, nie mogę znieść tego formatu. Także jeżeli mam film obejrzeć, to właśnie w kinie. Na szczęście mam też blisko, więc jestem częstym, częstym widzem. Uwielbiam ostatnio kino polskie. E, naprawdę mamy bardzo, bardzo dobry repertuar i bardzo dobre projekcje kina polskiego. Także polecam Państwu również i zapraszam serdecznie, bo jest co oglądać. Ale mm, lubię i filmy biograficzne, lubię filmy dokumentalne, jestem częstą bywalczynią różnych festiwali filmowych, także generalnie z filmem jest mi po drodze bardzo.
Roman Tomaszczuk, jestem kinooperatorem, czterdzieści lat przepracowałem w kinie Mewa. Jestem już na emeryturze rok czasu, ale pracuję w dalszym ciągu na umowę zlecenie.
czterdzieści lat w dniu dzisiejszych pana urodzin, stulecie kina. Eee, Jak pan wspomina swoją pracę tutaj w kinie?
No bardzo dobrze.
Były różne takie rzeczy, bo i się paliło tu w kotłowni, w kinie, i filmy wózkiem się woziło kiedyś na dworzec. No teraz jest cyfrówka, mój siódmy projektor, jeżeli chodzi o typy projektorów w moim życiu. I po prostu teraz to jest bajka.
Pamięta pan swo- początki swojej pracy tutaj w kinie?
Tak, tak, jak najbardziej.
Jak wtedy atmosfera była, ludzie przychodzili do kina, czy, czy jak to wyglądało?
No przychodzili, później jak weszły te kasety, V H S, odtwarzacze, to, to frekwencja spadła, ale początki to były takie, że no tłumy przychodziły.
I jakie wtedy najlepiej filmy oglądali? Jakie filmy cieszyły się największą popularnością?
No różne, Angeliki wtedy leciały, Bruce Lee, prawda, no. Także naprawdę były tłumy.
A pan jakie filmy lubi oglądać?
Ja to filmy akcji przygodowe.
Jak pan tutaj oglądał tą prezentację, łezka wokół była?
No była, była, bo <laughs> naprawdę tutaj straciłem pół życia.
A teraz na emeryturze, oprócz tego, że pan przychodzi do kina, co pan robi?
No jak? Kinooperatorem jestem dalej.
A w wolnym czasie?
A w wolnym czasie to <laughs> różnie. Gdzieś się podjedzie, to nad jeziorko.
Zna pan tutaj wszystkie zakątki tego budynku?
No jak najbardziej, jak najbardziej. czterdzieści lat to, to jeszcze przed remontem. Tu dwa remonty przeżyłem. Kiedyś grałem, jak kino było w remoncie, jeszcze przed tym ostatnim remontem, to grało się w Domu Kultury tam na rynku, na tej sali. Była kabina zbudowana i między innymi taki, na, na takich projektorach jak tu na poczekalni w tej chwili jest T K trzydzieści pięć niemieckie. To one były w kinach objazdowych też, to też grałem.
Ulubione miejsce tutaj w kinie?
<laughs> Teraz to na widowni, bo jest cyfrowy, włączam film i sobie schodzę, ale, ale bo kabina jest bardzo mała, kiedyś była duża, obszerna, a teraz jest malutka.
Krzysztof Andrzejkowicz.
Dużo czasu zawodowego spędził pan w kinie.
No, kiedyś tak, teraz już raczej tylko tak hobbystycznie. Tak więc dużo historii, nie?
Jak długo pan tutaj pracował?
No tu jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, nie? Najpierw jako redaktor techniczny Gazety Złocienieckiej, później tam w ogóle jako akustyk, w ogóle, później w kinie i tu w ogóle. I to tak jakoś za czasów jeszcze różnych dyrektorów, między innymi Antoniego Gadziny, nie? Romy Kowalewicz. Teraz to już tylko hobbystycznie, prawda? Dla przyjemności.
Hobbystycznie przychodzi pan po prostu pooglądać filmy.
Tak, tylko oglądać filmy, bo to Film to moje życie. Ja to na, bez filmu to żyć nie mogę. Zresztą, no, szczerze mówiąc, to mam w domu nawet największą filmotekę, może nawet w Złocieńcu. Kto mnie zna, to wie, że film, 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 no i muzyka, nie? Bo też gram różne imprezy, nie? Jako D J, nie?
Jakie najbardziej lubi pan filmy oglądać?
No mnie interesują, no najbardziej to lubię, no ja wiem, no najlepsze są komedie, mi się zdaje. No a później science fiction, nie? Ale science fiction to tego typu jak Gwiezdne Wojny, to są najlepsze właśnie takie filmy, nie? Bo nie wszystkie są, ale najlepsze są komedie dla mnie. Uwielbiam komedie, nie?
Jak pan słyszy Kino Mewa, to pierwsze myśli jakie są?
Kino Mewa? Pierwsze myśli? Dobry film. <laughs> Dobry film. No i to, że jest, mamy takie piękne kino, nie? To jest najważniejsze. Po tylu zawirowaniach i, i w ogóle tak powstałe kino, że no teraz, no i nawet kto wie, może mamy ładniejsze kino jak w Drawsku Pomorskim. <laughs>
Burmistrz Krzysztof Zacharzewski, sto lat kino w Złocieńcu ma. Jak wrażenia z dzisiejszego tutaj spotkania?
Przyznam się, że nie pamiętam tych początkowych lat. Natomiast teraz dosyć, dosyć dobrze, bo w, też z racji przyjemności, obowiązków często tutaj bywam i też widzę, że miejsce ma, ma duszę i, i tak naprawdę daje ciepło pochodzące od innych ludzi, czyli spełnia swoją funkcję.
Udało dzisiaj się zgromadzić dużo osób, dużo, dużo osób, które współtworzyły. To cieszy, że tak ponad podziałami wszyscy przychodzą i wchodzą na tą salę tutaj kinową.
No bo to jest historia. Tak jak też dzisiaj mówiłem, że w takich momentach jak, jak dzisiaj zdajemy sobie sprawę, że mijamy ludzi, e, obok których przechodzimy dnia codziennego i nie wiemy tak naprawdę, jaka historia stoi za nimi i co też robili. I też dzisiejsze spotkanie pokazuje, że nawet historia kina w Złocieńcu, kina złocienieckiego, potrafi pokazać bohaterów tamtych czasów, bohaterów tamtych dni, tamtego dnia codziennego tworzenia pewnej rzeczywistości. Tło, które również jest jakby przy działalności tego kina, i okazuje się, że takie z pozoru nic nieznaczące kino buduje też naszą świadomość o tamtych czasach i też buduje i pokazuje historię tamtych ludzi i też, no, też bohaterstwo tych ludzi, pracy tego, co, co jest ich wynikiem, tego, co też teraz mamy.
Stulecie kina, książka już w pana rękach. Znajdzie pan czas, żeby przeczytać.
No, oczywiście. Widziałem wersję próbną, także znam, znam już trochę, trochę zawartości tego, także dumny jestem, że ekran panoramiczny jako pierwszy w województwie trafił akurat do, do Złocieńca. <laughs> Zawsze wyłapuję tutaj smaczki. To, że pracownicy zrzucili się ze swoich wypłat na to, żeby stworzyć tutaj kawiarenkę, którą też sami później prowadzili. To, że to kino kiedyś miało pięćset miejsc siedzących i też wypełniało bardzo ważną, bardzo ważną część życia społecznego mieszkańców. No, wiele tutaj rzeczy o, o, o ludziach, których już nie ma, którzy byli pewnymi silnymi osobowościami tutaj w mieście i też, i też tworzyli i, i, i stali, stają się też osobami, które się wspomina jako ważne dla, dla, dla innych ludzi.
Jak się władzom samorządowym współpracuje z kinem, które jest w, jako Złocieniecki Ośrodek Kultury, tak? Jak się współpracuje ze Złocienieckim Ośrodkiem Kultury?
Właściwie jesteśmy połączeni, wszystkie ośrodki działające jako części współtworzące Złocieniec, też złocieniecką administrację. Ten akurat jest odpowiedzialny za działalność kulturalną. Akurat kino świetnie wypełnia tą swoją formułę. Dostaje dotacji niewiele, dużą część sam wypracowuje. Widownia zawsze, zawsze dopisuje. Repertuar również jest do tego dobierany. Są pokazy filmów też w środę jako D K F. No, no i to wszystko się jakoś składa. I myślę, że funkcjonuje dlatego, że są ludzie, którzy się interesują kinem, którzy chodzą do kina z różnych powodów. Jedni dla zabicia czasu, drudzy z ciekawości, trzeci też, bo się chcą spotkać i ta formuła, no, myślę, że jest profesjonalnie zarządzana.
Wszystkich dzisiaj pytam o to, jakie filmy lubią oglądać w kinie, a burmistrz Złocieńca jakie lubi oglądać.
Takie, które się dobrze kończą i, i, i są optymistyczne i pozytywne. Tyle niedobra jest wokoło, że akurat lubię kino e, absurdu pozytywnego e, i lubię się e, śmiać po to, żeby odreagowywać te, te codzienne problemy życiowe. No i, i dzisiaj specjalnie, specjalnie dla, specjalnie chciałem wyznać coś. Otóż ja też mam własną historię związaną ze złocienieckim kinem. Kiedyś tu jako młody człowiek przychodziłem do kina, kupowałem wcześniej taki twardy groch, a później rzucałem tym grochem w koleżanki, które siedziały w przednich rzędach. I teraz dopiero zdałem sobie sprawę i chciałem w tym momencie przeprosić te wszystkie panie, które między innymi przeze mnie musiały to wszystko sprzątać. Ale moje podejście w tamtych czasach było zupełnie inne i chodziło o zupełnie coś innego.
Rzucał pan, żeby je pozaczepiać.
Oczywiście, taką z wielką sympatią i wręcz młodzieńczą miłością.